Dzień dobry, Jan Piński. E, witam na moim kanale. E, moim i Państwa gościem jest Jarosław Pieczonka, e, człowiek służb, człowiek policji. E, przede wszystkim dla nas autor e, książki, którą e, od siódmego maja będziecie Państwo mogli mieć w papierze. E, od dzisiaj możecie ją zamawiać na stronie hognot kropka p l. Teraz Państwu pokażę jeszcze, jak wygląda audiobook. Książka jest dokładnie tak samo, z taką samą okładką. Ona opowiada o latach dziewięćdziesiątych, o początku dwudziestego pierwszego wieku, o Gdańsku. A dziś powiemy o Nikosiu, jednej, e, natomiast e, jednej z e, takich naj-, chyba najbarwniejszych, najbardziej rozpoznawalnych postaci e, polskiej takiej, nie wiem, popkultury, e, gangsta pop-, podkultury. E, no, co możesz nam powiedzieć? Czy, ja nie wiem, czy ty miałeś, muszę przyznać, e, kontakt bezpośredni z Nikosiem, czy tylko po jego śmierci? Jakbyś mógł tam przybliżyć, kiedy to wyglądało?
Ja miałem kontakt bezpośredni z Nikosiem jeszcze za jego życia, ale na początku chciałbym tylko sprostowanie jedno zrobić, bo w poprzednim materiale ja nazwałem kart, kartę rejestracyjną kartą E piętnaście, ja się po prostu pomyliłem. Karta rejestracyjna to jest karta rejestracyjna, a karta E piętnaście to jest karta sprawdzeniowa. Wracając do Nikosia, to tak jak powiedziałem, miałem z nim bezpośredni kontakt. W ogóle przecież ja mieszkałem we Wrzeszczu na ulicy Lelewela, naprzeciwko mojej kamienicy w latach siedemdziesiątych mieszkanie tam wynajmował Nikoś. Jak byłem, prawda, kajtkiem, Nikoś był sympatykiem piłki nożnej i stał na bramce w lokalu Lucynka, który był no, kilkadziesiąt metrów od naszej kamienicy. I pamiętam, jak, jak Nikoś przychodził do nas na podwórko i tam kopał, kopał piłkę tak z, z nami tam, nie? Z, z tego, z tego go pamiętam. A później już jak byłem w Tygrysach, czyli w jednostce kompanii wywiadowczej Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, to był rok dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty piąty, chyba jak on wyszedł wtedy, wyszedł z więzienia, to wtedy zaczął przychodzić do kantoru Conti we Wrzeszczu, tam miał swoje pieniądze, znał właściciela kantoru, a ja tam wykonywałem pierwszą w Polsce, to się nazywało wtedy kombinacja operacyjna, dotyczyła prania brudnych pieniędzy i ta kombinacja była prowadzona na zlecenie Gdańskiego Wydziału P Z u i ja miałem legendę dorabiającego policjanta. Dorabiającego policjanta w, I pracowałem w kantorze jako, jako, jako dorabiający policjant, a wykonywałem kombinację operacyjną dla Wydziału P Z. I tam przychodził Nikoś i, i jak mnie tam zobaczył, to mnie poznał, pytał się, co ja tutaj robię, no ja mówię, że tutaj pracuję, że dorabiam, aha, no to już jesteś nasz człowiek, prawda, I, i, i tak to się toczyło, tak. W roku dziewięćdziesiątym ósmym, kiedy zostałem przeniesiony do, do Wydziału P Z-u, w styczniu, jak przyszedłem do wydziału, to Wydział jedenasty Komendy Głównej Policji w Gdańsku do walki z przestępczością zorganizowaną, przydzielono mi, szef, szef mi przydzielił do prowadzenia teczkę inwigilacji. Teczka inwigilacji to jest taka najprostsza forma pracy operacyjnej i ona dotyczyła, ta teczka inwigilacji, Nikodema Skotarczaka. Ta teczka była zarejestrowana i w momencie, kiedy likwidowana była milicja, a powstała policja, to dokumenty z tej inwigilacji milicyjnej jak gdyby przeszły do inwigilacji, do teczki inwigilacji policyjnej. Także
Coś się wydarzyło z twoim głośni-, głośnikiem?
moment.
O, już teraz jest dobrze.
Mogłem się zapoznać, mogłem się zapoznać z dokumentami tymi, tymi milicyjnymi, które były w tej teczce, ale y, oprócz tego to ja miałem swoją wiedzę y, pod, z czasów, kiedy pracowałem w kantorze, kiedy była prowadzona ta kombinacja operacyjna na temat Nikosia, jego kontaktów i tak dalej. Y, co to jest w ogóle inwigilacja? Teczka inwigilacji. Teczka inwigilacji to jest taka, tak jak powiedziałem, taka najprostsza forma pracy operacyjnej. Tam się zgromadzi wszystkie dokumenty, wszystkie informacje na temat figuranta, głównego figuranta. Głównym figurantem był Nikodem Skotarczak i oprócz tego zbiera się też inne jego kontakty, rejestruje się albo się nie rejestruje w zależności od, od sytuacji. Oprócz tego wszystkie jego kontakty sprawdza się w, w systemie informatycznym tą właśnie kartą E piętnaście, tak? To taki system informatyczny to da takie informacje, że na przykład jeżeli nawet ktoś został, wypisywałeś imię i nazwisko i na przykład taki ktoś, jeżeli został nawet zatrzymany przez policję, dostał mandat, to to wszystko widniało w systemie informatycznym, czyli cała tam jakaś tam historia, tak? I ta inwigilacja była prowadzona, ja zbierałem tam informacje. W międzyczasie, jak prowadziłem tą, tą inwigilację, zostałem wyznaczony, zostałem wyznaczony do współpracy międzynarodowej z B K A, z policją niemiecką, to jest Bundeskriminalamt, to jest taki odnośnik C B S U.
I nawiązałem współpracę międzynarodową. Ci policjanci przyjechali do Gdańska i oni zajmowali się Skotarczakiem w Niemczech. Przyjechała tłumaczka, dolmeczerka, także to wszystko polegało na, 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 na tłumaczeniu. Przyjechali też z dokumentami i zapoznawali nas, nas też z wiedzą, jaką oni zdobywali na, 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 na temat Skotarczaka. Oni oczywiście wszystkiego nam nie przekazywali. Tak samo my żeśmy też wszystkiego nie przekazywali. To są normalne takie, takie działania. I wtedy oni nam powiedzieli, przekazali taką informację, że w Niemczech została napisana w ogóle książka na temat Skotarczaka. To była pierwsza książka, która została napisana w latach dziewięćdziesiątych i przekazali na przykład nam taką też informację, że Skotarczak tutaj rozpowszechniał informację, że jego pomysłem było to, że on się z bratem zamienił w więzieniu w Berlinie i wykorzystał ten pomysł i uciekł do Polski, prawda? I tutaj w Polsce ta informacja tak funkcjonowała. Pamiętajmy, że to były lata, kiedy była żelazna kurtyna, kiedy był R F N, kiedy nie było jeszcze wymiany informacji, kiedy było no, ciężej dotrzeć do różnych informacji w, w, w R F N-ie, tak? Więc tutaj ta informacja krążyła i okazało się, że ten pomysł, ja mówię o pomyśle zamiany z bratem w więzieniu, wymyślił jego kolega i nie rozliczył się jeszcze za ten, za ten pomysł. Nie? Także oszukał, Nikoś oszukał po prostu swojego kolegę. Mało tego, to przypiął sobie tutaj legendę, że, jego, że on wymyślił tą całą ucieczkę i tak dalej i sobie budował na tej, na tej podstawie tutaj w półświatku, yy, polskim półświatku, trójmiejskim półświatku pozycję. Yy, w, w marcu dziewięćdziesiątego ósmego roku yy, dostałem, dostałem szyfrówkę z Komendy Głównej dotyczącą ostrzeżenia, yy, znaczy do, do, dotyczącą zlecenia zabójstwa na Nikodema Skotarczaka yy, i informacja ta była od Jarosława Sokołowskiego, pseudonim Masa. Czyli policja w Warszawie pozyskała informację na temat zlecenia zabójstwa i poinformowała Gdańsk, ponieważ tutaj była prowadzona ta inwigilacja, ta sprawa na Skotarczaka i obowiązkiem policji jest po prostu powiadomienie tego człowieka, że policja pozyskała taką i taką informację. W związku z tym ja i jeszcze jeden policjant, bardziej doświadczony ode mnie, ustaliliśmy, gdzie, gdzie można Skotarczaka tam spotkać. Akurat odbywał się mecz rugby w Sopocie, on też był pasjonatem rugby. No i pojechaliśmy na ten mecz tam i on tam był, prawda, i żeśmy mu tą informację przekazali. On nas totalnie zlekceważył. Yy, Powiedział, że on o tym wie w ogóle i tak dalej i że, i że to tak po prostu zlekceważył nas kompletnie. Yy, Też, no i oczywiście po tym, po tym spotkaniu musieliśmy z tego, sporządziliśmy z tego notatkę służbową, prawda, to wszystko jest dokumentowane, prawda, i tak dalej, nie? Pomysłem, w ogóle kontakt Skotarczaka z, z, z policją, z, polic- z policjantem, z, policja, z policjantem, my żeśmy nie wiedzieli o tym, że, że, że Skotarczak ma takie kontakty. Dopiero po śmierci Skotarczaka, po zabójstwie, wyszła taka informacja, że mój szef Edmund Pucha miał z nim po prostu kontakt, tak? I, i jak powołano grupę operacyjną śledczą, w której ja byłem do sprawy zabójstwa Skotarczaka między innymi, to chcieliśmy, chcieliśmy dostać, jak gdyby te mieć dostęp do tych dokumentów spotkaniowych, tak? Mojego szefa ze, ze Skotarczakiem. Myśmy tych dokumentów nie dostali, nie wiemy, co w ogóle, jakie, jakie były tam, czy w ogóle były tworzone takie dokumenty, ale ten kontakt był potwierdzony, że był faktyczny. No i co się dzieje w marcu dalej, po tym, po tym ostrzeżeniu? Jest taki pomysł, oczywiście mój szef też się z nim spotyka, ja dostaję taką informację, mówi mu o tym, o tym, o tym, o tym, o tym zleceniu i taki pomysł się narodził, żeby go, żeby go schować do więzienia, żeby przeczekał to zlecenie tego zabójstwa. I pomysł taki był, że, że on będzie miał przy sobie broń, a my będziemy, my będziemy o tym wiedzieli, no i go zatrzymamy, prawda, I, i wsadzimy go do, do, do więzienia. <clears throat> On się wahał, powiedział, że ma problemy, że on się, że on się może na to zdecyduje, ale on musi jeszcze załatwić sprawę z Edytą, ponieważ był w, miał kochankę, taką Agnieszkę z Gniezna, był w niej bardzo zakochany w tej Agnieszce i Edyta wiedziała, że on ma tą kochankę i on chciał się ożenić z tą, z tą, z tą, z tą Agnieszką, się chciał z nią rozwieść, z Edytą, ale musiał te sprawy swoje pozałatwiać, taką, taką ja dostałem informację, że tak się, tak się tam dogadywał z tym moim szefem. Bo rozmawiali, analizowali tą sprawę w ten sposób.
No dobrze, ale to właśnie powiedz mi jedną rzecz.
I
Czyli ty jesteś w otoczeniu Skotarczaka, który to jest rok? Tak żeby nasi widzowie rozumieli.
dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty siódmy.
A kiedy on, kiedy on ginie?
dwudziestego czwartego kwietnia dziewięćdziesiątego ósmego roku. I to była taka sytuacja, że ja tego, tego dnia akurat jechałem obwodnicą, dokładnie jechałem obwodnicą służbowym samochodem gdzieś na jakieś spotkanie do Gdyni czy coś i dostałem telefon od swojego szefa, żebym pojechał do Las Vegas. Las Vegas to jest taki, był taki klub w Gdyni, burdel, prawda, agencja towarzyska. I że tam jest Nikoś i podobno został postrzelony, że była jakaś strzelanina, żebym pojechał i sprawdził to, nie? No i ja tam pojechałem, była już policja, okazało się, że on został zabity, był w takim, leżał w takim wiprumie, Jego, jego wspólnik, kolega, przyjaciel został postrzelony i tam jeszcze była żona tego wspólnika i Edyta, tak? No i tak, to, tak się dowiedziałem o, o śmierci Nikosia i powiadomiłem o tym oczywiście szefa. Przyjechali, przyjechali technicy, prawda, wykonywali różne, różnego rodzaju czynności. Tam w ogóle generalnie był jeden wielki chaos, jak to, jak to, jak to się, jak to się zdarzy, jak to się wydarzyło. Ludzie, którzy, bo tam w ogóle oni byli, Edyta, ten przyjaciel Nikosia, wspólnik Wojciech K., pseudonim Kura i, i Nikoś, i Edyta byli wcześniej na, na imieninach u Wojciecha K.
Mhm.
w restauracji Marco Polo. On miał imieniny i one trwały tam od godzin późno popołudniowych do rana. I nagle wpadł, już nie pamiętam kto, wpadł na pomysł, żeby jechać z Marco Polo do Gdyni, do właśnie do Las Vegas, do klubu rano, nad ranem to było, nie? I wsiedli w samochód, Nikoś, ten Wojciech K., pseudonim Kura, Edyta, i Edyta prowadziła samochód. I tam jest taka niewyjaśniona sytuacja, ponieważ logicznym było to, żeby jechali do tego klubu krótszą drogą, a, wy, a Edyta wybrała drogę dłuższą, trasę dłuższą. Jak ona zeznawała, tam mówiła, opowiadała, że wybrała dlatego, ponieważ zobaczyli, jak jechali drogą, zobaczyli patrol policji. No i chcąc uniknąć kontroli drogowej, wybrali właśnie tą, tą, tą dłuższą trasę. Tylko że tutaj no jest taka, takie pytanie powstaje, tak? Przecież kierowca, Edyta była trzeźwa. Więc czego się obawiała, obawiała, obawiało towarzystwo, także no dobrze, policja ich zatrzyma, skontroluje kierowcę i ich puści, prawda? Nic, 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 nic do, do pasażerów nie będzie miała. No i pojechali do tego, tą trasą dłuższą, do tego Las Vegas i tam otworzyli, właściciel, właściciel tego klubu otworzył ten klub, bo on był nieczynny. No i tam jeszcze jacyś goście przyszli i Nikoś, Edyta, Wojciech K., pseudonim Kura i jego żona poszli do tego V I P roomu i tam się, i tam się bawili, prawda? Tam się bawili. No i co? I nad ranem wszedł, zabójca wszedł przez, przez hall, wszedł do tego V I P roomu i oddał strzały do, do, do Nikosia i do tego Wojciecha K. Ustrzelił go, nie? No, w przebiegu zdarzenia no, ewidentnie było widać, że ktoś go centralnie po prostu wystawił, tego Nikosia, nie?
W dzień przed tym zabójstwem, tak jak mówiłem, że jak oni byli, byli na tych imieninach, to praktycznie tam pojawił się na tych imieninach cały trójmiejski półświatek. Tam był ruch jak, jak w ulu. Wyjeżdżali, przyjeżdżali, Nikoś dzwonił, o, gdzie jest, opowiadał i tak dalej, nie? Także y, y, podczas, tam nawet nie, nie, nie było możliwości ustalenia, kto konkretnie był na, tym, na, tych, na tych imieninach, ponieważ jak się stało to zdarzenie, to wszyscy nagle zamilkli, yy, yy, nie pamiętali, wykazywali się zanikiem pamięci, stresem, prawda, i tak dalej, nie? Yy, tak to wyglądało. No, taką ciekawostką mogę powiedzieć jest to, że na tych imieninach był też Dariusz Michalczewski jako gość, był zaproszony, nie?
Słynny pięściarz dla tych widzów, którzy się nie interesują. Były mistrz świata.
Tak, tylko że on jest, tak, tylko że on po prostu jest sportowcem i tutaj, bo też jak, jak współpracowałem z Niemcami, to już wcześniej były, Niemcy mieli informację, że on się ze Skotarczakiem, prawda, tam pokazuje, zadaje i tak dalej. I oni byli po prostu no, zdziwieni, o co tutaj chodzi, tak, dlaczego akurat z nim i o ten. No i w wyniku tam sprawdzeń yy, ja poinformowałem Niemców, że to jest tylko znajomość taka yy, towarzyska, to nie jest żadna znajomość biznesowa i że to bardziej Skotarczak wykorzystuje jego, jego wizerunek do budowania swojego wizerunku. No, przecież Michalczewski, no pięściarz, mistrz świata, prawda, i tak dalej, i pokazywanie się w jego towarzystwie to nie dawało prestiżu Michalczewskiemu, tylko Nikosiowi, a, a to, że, że Michalczewski jest sportowcem i w ogóle nie, nie, nie ma pojęcia o tych wszystkich gierkach, o, o tych intrygach i tak dalej, no to po prostu no, spotykał się z nimi, prawda, i, i był dla niego miły, sympatyczny, tak? Więc on tam był na tej imprezie też, na tych imieninach. Jest taka też następna ciekawostka, bo w tym, w tym Las Vegas, jak wszedł ten sprawca, ten zabójca, to jeden z gości, Marek R., pseudonim Zweig, uciekł, uciekł z tego, z tego, z tego Las Vegas i myśmy o tym wiedzieli i chcieliśmy go przesłuchać po zabójstwie. I nie było go, nie, nie było go chyba jeden albo dwa dni, myśmy go szukali i znalazł się, znalazł się, sam się zgłosił na policję i powiedział, że on był w takim stresie i w takim szoku, że nie wiedział, co się w ogóle dzieje, dlatego, dlatego go dwa, nie, nie zgłosił się od razu na przesłuchanie. Nie? Wedle mojej oceny po prostu yy, nie wierzę w to, że on był w jakimś tam stresie, tylko po prostu celowo, celowo zniknął, żeby po prostu przeczekać jakąś tam sytuację i tak dalej. Nie? Yy, co jeszcze? Podczas...
No dobrze, to powiedz mi, powiedz mi na, wiesz, koniec naszej rozmowy, bo potem będziemy do tego wracać.
Yy,
Co z tych rzeczy, o których mówisz, można się dowiedzieć z twojej książki i Mariusza Kowalewskiego? Dlaczego nasi widzowie powinni sięgnąć po nią, posłuchać lub poczytać? Ja przypominam, że od siódmego maja będziemy wysyłać. Od dziś można zamówić w przedsprzedaży. Dlaczego warto przeczytać twoją książkę?
Dlatego, że ta historia dotycząca Nikodema Skotarczaka, początków mojej znajomości, mojego kontaktu z nim, sprawa, sprawa przebiegu zdarzenia, zabójstwa, inwigilacji, ten cały wątek, to wszystko jest opisane w książce, gdzie wcześniej w ogóle to nie było opisywane. Tam są jeszcze inne oczywiście też wątki, tak jak mówiłem we wcześniejszym, we wcześniejszym, we wcześniejszym materiale, ale dzisiaj tutaj rozmawiamy o Skotarczaku, prawda? Także dlatego zachęcam, ponieważ jeżeli się ktoś interesuje tym tematem, to tam będzie całe to, cały ten wątek inwigilacji opisany. Oczywiście tam też jest opisane, co jest, co się działo po zabójstwie. To nagramy jeszcze materiał na ten temat, prawda?
Mhm.
Dzisiaj mówimy tylko o, o wątku tej inwigilacji. Ja jeszcze chciałem tutaj tylko taką rzecz powiedzieć, że bo żeśmy tutaj rozmawiali o, o Karolu Nawrockim, prawda? I
Obecnym kandydacie na prezydenta, który uważał, że był tym pierwszym człowiekiem, który poruszył temat przestępczości zorganizowanej w Gdańsku i samego Nikosia.
no, tak jak ci powiedziałem tutaj Państwu też na początku, że pierwszą książkę o Nikosiu napisali Niemcy, prawda? To, to oni ją napisali, a w Polsce pierwszym takim, taką osobą, która porusza w ogóle te tematy, no to był Sylwek Latkowski, prawda, który, który zgłębiał wiedzę. Mało tego, to jak Sylwek Latkowski pisał, to pisał tę historię o, o, o Wybrzeżu, o Nikosiu, to on poświęcił chyba rok czasu, nie tylko zagłębiał się w dokumenty w gdańskim I P N-ie, ale zagłębiał się w dokumenty dotyczące Skotarczaka w całej Polsce, ponieważ miał informację, że Skotarczak przewijał się też nie tylko w gdańskim I P N-ie, ale w różnych innych sprawach i tak dalej. I on to wszystko zgłębiał. Mało tego, to on jeszcze spotykał się z ludźmi, którzy, którzy go znali, Skotarczaka, z policjantami i tak dalej, nie? Ja nie wiem, dlaczego pan Karol Nawrocki w ogóle podjął się napisania tej, tej, tej
Twierdzenia, że był pierwszy.
był pierwszy, nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. Na przykład dla mnie, dla mnie dziwna jest taka rzecz, nie? Dlaczego w ogóle on to pisał pod pseudonimem? To, to, nie wiem, ja bym na przykład nie napisał książki pod pseudonimem, nie? To jest dla mnie takie pytanie, takie, no, nie wiem, nie wiem dlaczego tak zrobił. Jeżeli ktoś mu doradzał, to uważam, że mu po prostu źle doradził, jeżeli by pisał pod pseudonimem. Mógł normalnie napisać pod imieniem i nazwiskiem i nikt by, nie wiem, no to...
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był Jarosław Pieczonka, były podoficer policji, służb wojskowych, człowiek, który wie bardzo dużo, a być może wszystko o przestępstwach grup zorganizowanych. Ja Państwu jeszcze tylko polecę, ponieważ nasz gość wspominał Sylwestra Latkowskiego. Myśmy z Sylwestrem wydali dwie książki, czyli to jest Zabić Glinę, kto odpowiada za śmierć szefa policji, i druga Nic się nie stało, licencja na bezkarność. Obie książki są u nas jako audiobook na stronie hognot kropka p l, a na stronie latkowski kropka com możecie Państwo obie te książki kupić w formie papierowej, a ja Państwu i gościowi mówię do zobaczenia.
Do zobaczenia.